Pokażemy starodawną myszkę, więc tutaj mamy jeszcze słuchawki takie stare, ale tutaj e, dwie są nowe, ale dobra. E, starodawna myszka to wygląda tak, no to brudna jest taka, strasznie brudna. Widzowie, patrzcie, jak to brudna, ale nawet działa. Widzowie, tutaj tak jest takie coś czerwone i to tak działa, no działa. Ta myszka tak działa, ale tak no słabo. Jakbyśmy podłączyli do mojego laptopa Della. Tutaj mamy nowszą myszkę, co podłączyliśmy już. Już jest podłączona, widzicie. Jak widzicie, co nagrałem przed tym z, z tym laptopikiem film. Możecie zajrzeć. Ale dobra, ta starodawna myszka, no, no długo się ją y, y, podłącza, bo to jest taka stara myszka, no. Yy, ten wiatrek jest nowy i ten telefon też, ale dobra, ta starodawna myszka, ona ma z kilka lat, no a te słuchawki też mają kilka lat, no a ten, o, ten aparat jest bardzo stary. Jeszcze nagramy potem filmy, jeszcze tu mają próbki, ale dobra. Ta stara, dawna myszka tutaj ma takie coś zabezpieczone, tu jeszcze coś ma. To jeszcze jest z któregoś tam roku. To jest dwa tysiące, to jest dwa tysiące dziewiętnastego roku ta myszka sobie. No więc nie wiem, czy dokładnie stąd, ale chyba tutaj jest napisane. Nie, widzowie, nie. W, w Chinach wyprodukowano taką myszkę, to ona jest w, z Chin. No, ona działa. Podłączyłem ją, jak na taką starą rzecz, to Chiny jesteście genialne, że takie coś wyprodukowali Chiny, to jest po prostu genialne. Chiny, Chiny wyprodukowali takie coś, to jest fajna myszka, tylko już stara taka, no. No, no czasami jest, są problemy, żeby ją podłączyć do mojego takiego, no to z Dell jest, no, dwa lata ma przynajmniej, no nie wiem, rok, dwa, ileś tam ma lat, nie wiem. Co to ta myszka, to jest, ym, nie wiem jaka rzecz, potem sprawdzimy, yy, ja wiem jaka rzecz. Ta myszka chyba jest najstarsza. No z dziewiętnastego, jeszcze z dziewiętnastego jest, więc to już, to z pięć lat chyba już ma ta myszka. Więc ta myszka ma pięć lat. Nie wiem, czy pięć lat, ale y, w sumie ma dużo. Du- długo trwa już ta myszka, ale dalej działa. No nawet dalej działa przynajmniej. Tamta myszka działa. Znaczy ta myszka, no oczywiście, że działa. Ona jest...
Nie wiem, skąd ona jest. Ale ta myszka jest z Chin, nawet tu jest nie, gdzieś napisana, ale mój tablet.